Sieci widmo, mówiąc e, tak bardzo prosto i skrótowo, jest to zagubiony sprzęt połowowy, sieci, które zostały na skutek najczęściej nieszczęśliwego wypadku e, utracone. I problem z sieciami widmo polega na tym, że one niestety, nawet osiadając gdzieś na wrakach czy na dnie, wciąż łowią. Były przypadki złowienia foki bałtyckiej w takie, w takie sieci widmo i te foki po prostu rzeczywiście tam już, tam już dokonywały swojego żywota. Wyciąganie sieci widmo, oczyszczanie Bałtyku z tego typu zanieczyszczeń jest ekstremalnie ważne ze względu na po pierwsze bioróżnorodność, a po drugie zanieczyszczenie plastikiem. Sieci nie są już tak jak niegdyś wykonywane z lnu, bawełny czy konopi. To niestety jest nylon, to jest plastik, który pozostawiony w morzu rozpada się na tak zwany mikroplastik, a ten z kolei jest ekstremalnie niebezpieczny, dlatego że część stworzeń morskich myli go ze, z własnym pożywieniem, a to z kolei niestety trafia też do nas, bo my jemy to, co wyciągniemy z morza. Więc to, co chcemy przekazać również tą wystawą, to to, że wszystko, co wkładamy do środowiska naturalnego, to, to są rzeczy, które do nas po prostu wrócą. Design powinien być przede wszystkim odpowiedzialny i odpowiedzialność to jest to słowo, wokół którego chcemy, wokół którego chcemy się poruszać podczas naszej wystawy i pokazywać, że śmieci, które zostaną wyciągnięte na ląd, te sieci widmo, które zostaną wyciągnięte, one nie mogą po prostu zmienić miejsca składowania. One muszą w jakiś sposób zostać ponownie włączone w obieg. I właśnie produkcja ekonylu, czyli um, takiego surowca, z którego potem mogą powstawać różnego rodzaju przedmioty z sieci widmo, i zobaczyli różnorodny wachlarz przedmiotów, który można z tej sieci stworzyć. Um, Co może być również zaskakujące, dlatego że są to zarówno zabawki dla dzieci, na przykład takie pluszowe ośmiorniczki, jak i odzież funkcjonalna, ale też, jak już wcześniej wspominałam, takie dosyć piękne designerskie stroje kąpielowe. Po drugie, chciałabym, żeby pokazać tutaj naszych bohaterów i docenić ich, a naszymi bohaterami są nurkowie, nurkowie wolontariusze tak naprawdę ze Stowarzyszenia Ghost Diving, którzy poświęcają swój wolny czas, nierzadko również swoje zasoby, w tym finansowe, żeby wolontaryjnie wyciągać te sieci z wraków, oczyszczać wraki z sieci, oczyszczać dno morskie, ratować zwierzątka, które się zaplątały w te sieci, i chciałabym, żeby ich sylwetki zostały przybliżone. Zapraszamy na wystawę Sieci Widmo From Waste to Wear w ramach festiwalu Gdynia Design Days dwa tysiące dwadzieścia dwa Współmorze. Do zobaczenia.